Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, Polska zamknęła granice dla zboża z Ukrainy, ale rolnicy w to nie wierzą i dalej protestują. Dlaczego?
No, niektórzy rolnicy faktycznie chcą kontynuować protest, szczególnie ci, którzy robią to w Szczecinie, ponieważ twierdzą, że, że chcą na własne oczy zobaczyć efekty tego zamknięcia. Ale faktycznie rząd musiał podjąć taką decyzję dotyczącą granicy polsko-ukraińskiej. Jest to decyzja bardzo trudna z wielu powodów. Po pierwsze z naszych relacji z krajem, który jest w tym momencie atakowany przez Rosję. Po drugie, jest to decyzja trudna, bo skupia na nas uwagę Komisji Europejskiej, ale nie mogliśmy podjąć innej, dlatego że otworzenie granicy na wszystkie produkty rolne z Ukrainy do Unii Europejskiej bez żadnej kontroli, bez żadnych listów przewozowych, eksportowych sprawiało, że nasze rolnictwo byłoby absolutnie zalane produktami ukraińskimi. I to jest bardzo dobra decyzja i teraz musimy wypracować takie sposoby, aby z jednej strony pomóc Ukraińcom w eksporcie ich produktów rolnych, ale z drugiej strony, aby kategorycznie chronić nasze rolnictwo i naszych producentów, dlatego że nasi producenci rolni mają bardzo dużo obostrzeń nałożonych przez Unię Europejską dotyczących produkcji, dotyczących standardów, dotyczących kwestii fitosanitarnych, weterynaryjnych i innych, których nie ma na Ukrainie. Zatem konkurencja pomiędzy jednymi a drugimi produktami cenowa byłaby po prostu niemożliwa i zabójcza dla naszej, dla naszego rolnictwa. I smutno, że Komisja Europejska w ogóle nie brała tych argumentów pod uwagę. Przecież premier Kowalczyk, były minister rolnictwa, złożył stosowny wniosek już wiele miesięcy temu o to, aby podjąć jakieś działania chroniące polski rynek. Wiemy, że bardzo wiele tych spekulantów, którzy sprowadzali na przykład zboże z Ukrainy, to ogromne koncerny międzynarodowe, holenderskie, niemieckie, francuskie, gigantyczne korporacje, a nie indywidualni rolnicy. Dotyczyło to również sytuacji, w której naprawdę ogromni gracze spekulacyjni, nasi polscy, sprowadzali to zboże, co ma zresztą być przedmiotem analiz.
No właśnie, to zatrzymajmy się przez chwilę, bo od roku rząd mówi o problemie Unię Europejską, informuje. Tak powiedział Krzysztof Ciecióra, wiceminister rolnictwa. No i tak naprawdę ten problem, tak powiedział Ciecióra, problem stworzyła Komisja Europejska.
Czy wyobraża pan sobie, że Komisja Europejska tak samo by reagowała opieszale, gdyby na przykład taki problem wystąpił we Francji?
Nie, absolutnie, absolutnie. To są podwójne standardy. We Francji by od razu zadziałali i by chronili francuskich rolników, jak zresztą zawsze chronili, bo francuscy rolnicy mieli od samego początku wyższe dopłaty, e, unijne i innego rodzaju benefity. Także absolutnie to jest podwójne traktowanie naszego rolnictwa i francus-, francuskiego, holenderskiego, belgijskiego. Mało tego, to jest niemalże celowe zaniedbanie ze strony Komisji Europejskiej, jakby licząc na to, że nasi producenci rolni upadną finansowo i może zostaną wykupieni. Bo proszę pamiętać, nasze rolnictwo to już nie jest to rolnictwo z lat dziewięćdziesiątych, gdzie są małe gospodarstwa rolne, gdzie każdy ma kilka hektarów. To nie jest ta sytuacja. Teraz mamy, to jest og-, to są ogromne farmy, ogromne gospodarstwa rolne produkujące w najnowszych technologiach i doprowadzenie ich do upadku i wykupu przez zagraniczny kapitał na pewno byłoby w interesie gospodarek państw, które również należą do Unii Europejskiej, szczególnie tej starej, ale my na to nie możemy pozwolić. I minister Ciecióra ma rację.
No właśnie. I teraz jeszcze jedna kwestia, bo wydawało się, że będzie wojna z Brukselą w sprawie zboża, bo jak zamknęliśmy granice, no to oczywiście zaraz rzeczniczka Komisji Europejskiej powiedziała, że to jest niedopuszczalne. Wczoraj, jak dołączyły inne państwa, bo dołączyły Węgry i chyba Słowacja, tak, to trochę jakby spuściła, mówiąc kolokwialnie, z tonu, więc wygląda na to, że chyba nie będzie tej wojny z Brukselą.
I Słowacja. Ja myślę, że to jeszcze nie koniec i gdybym miał obstawiać, to również bym obstawiał, że Rumunia dołączy do tej grupy państw, dlatego że najwięcej zboża wjechało na teren państwa rumuńskiego. Także to pokazuje, że decyzje naszego rządu, pozostałych rządów z nami sąsiadujących nie mają charakteru politycznego, mają charakter ochrony rynku wewnętrznego poprzez podjęcie bardzo skutecznych działań wbrew niedbalstwu i nieodpowiedzialności Komisji Europejskiej.
To w takim razie jak to wpłynie na stosunki z Ukrainą? Czy Ukraina to rozumie?
No, myślę, że jest to na pewno bardzo trudny temat w naszych stosunkach, ale jesteśmy państwem, które stanowi hub pomocy dla Ukrainy. Przez nas cała pomoc dla Ukrainy przepływa. My dajemy bardzo duży procent naszego produktu krajowego brutto Ukrainie po to, żeby mogła walczyć, po to, żeby mogła trwać, po to, żeby ludzie nie zamarzali na Ukrainie, żeby mieli co jeść i Ukraińcy sobie zdają z tego sprawę, ale będzie to przedmiotem i jest przedmiotem rozmów naszego ministra rolnictwa Roberta Telusa ze stroną ukraińską i na pewno wypracujemy jakieś rozwiązanie, które będzie zadowalało obie strony, no bo w tej sytuacji nie ma innego wyjścia i myślę, że gruntowne wyjaśnienie w dialogu Ukraińcom, dlaczego musimy to robić i dlaczego musimy chronić naszą produkcję, znajdzie u nich posłuch.
Rolnicy i producenci mówią, że straty będą wynosić około dziesięć miliardów złotych. To ogromna kwota.
No w tym momencie trudno je tak naprawdę wycenić, dlatego że trzeba brać pod uwagę, że faktycznie kilka milionów ton zboża ukraińskiego, tak zwanego technicznego, wjechało do Polski, ale część tego zboża została wyeksportowana, część tego zboża ma zostać wyeksportowana, jak i będzie oczywiście skup zapowiedziany przez prezesa Kaczyńskiego polskiego zboża, jak i polskie zboże będzie eksportowane. Także nie sądzę, żeby można było tutaj mówić w takim prostym rachunku o taki, tego rodzaju stratach, dlatego że to pokaże rachunek ekonomiczny, a na to jest za wcześnie, by o tym mówić. Także zobaczymy.
Bo do czerwca powinny być opróżnione silosy ze zbożem. Czy to się uda?
No, takie tego rodzaju działania Ministerstwo Rolnictwa podejmuje. Różne kierunki eksportowe są przygotowywane i już od dłuższego czasu trwały na ten temat rozmowy i myślę, że to będzie operacja logistycznie trudna, przypominająca sprowadzanie węgla do Polski. Tak teraz eksport zboża z Polski będzie tego rodzaju wyzwaniem, ale myślę, że uda się mu podołać.
Na chwilę wróćmy jeszcze do tych rozmów polsko-ukraińskich, bo były takie rozmowy z ukraińskim ministrem rolnictwa, nawet z przedstawicielem kancelarii prezydenta Zełenskiego. No i tutaj chyba nie wypracowano właściwie niczego konkretnego, bo z tego, co mówi minister Telus, minister rolnictwa, to Polska nie jest przeciwna, ale trzeba by uregulować sprawę tranzytu. Polska musiałaby mieć stuprocentową pewność, że te produkty, które destabilizowały nasz rynek, nie będą zostawały w Polsce. To jest problem, jak to sprawdzić, bo przecież za każdym transportem nie pojedzie na przykład policjant i nie sprawdzi tego.
No tak, ale są co do tego różnego rodzaju rozwiązania importowo-eksportowe i po prostu trzeba wypracować procedurę atestowania zboża, plombowania e, e, tych transportów i na pewno strony uzgodnią to i, i wdrożą. To nie jest nic nadzwyczajnego w służb, jeżeli chodzi o służby celne czy służby administracji skarbowej. Także myślę, że to jest po prostu kwestia znalezienia odpowiedniej procedury, która będzie satysfakcjonowała obie strony Problem się zaognił, ale na pewno znajdzie rozwiązanie.
Na pewno. Mam jeszcze takie pytanie, bo też się pojawiły takie informacje, czy jest zagrożone niebezpieczeństwem żywieniowym spożywanie na przykład chleba niskiej jakości, jakieś zboże techniczne dostało się do Polski, no ale okazało się, że to tylko dwa procent, to jest niewielka skala.
Zgadza się zresztą, zboże techniczne, które się dostało do Polski, ono zostało kupione nie na cele, przez, przez tych spekulantów, nie na cele produkcji żywności. Raczej ono zostało kupione po to, żeby produkować paszę dla zwierząt, bo to jest o wiele tańsze zboże, trzydzieści do czterdziestu procent czasem od polskiego i dzięki temu w produkcji paszy pozwala to zaoszczędzić, więc generuje bardzo duży zysk dla tych, którzy tego rodzaju operacje przeprowadzali, ale nie jest to zboże, które miało być pierwotnie przez nawet tych, którzy spekulowali, przeznaczane na pro-, na produkcję żywności, takiej jak chleb czy pieczywo.
No i jeszcze ostatnie pytanie, bo jeżeli Polska miałaby być jedynie krajem tranzytowym, to Unia Europejska powinna podjąć taką decyzję. No, tej decyzji do dzisiaj nie ma.
No nie ma, bo Unia Europejska nie jest skora pomagać naszej gospodarce i wolałaby zobaczyć kłopoty polskiego rolnictwa, ale przezwyciężymy tę, tę przesz-, tę przeszkodę, bo polski rząd zrobi wszystko, żeby to rolnictwo ochronić i e, przymusimy Komisję Europejską do stosownych działań.
To teraz będziemy mieć tańszą energię, co prawda nie dziś i nie jutro, ale niebawem. Takie S M R-y, reaktory małoatomowe, trzysta megawatowe, taką moc mają. Za trzy lata podobno będą już instalowane. Jeżeli chodzi o województwo łódzkie, na razie w województwie łódzkim nie będzie tego reaktora.
Zgadza się. No to jest technologia przyszłości. To jest najnowocześniejsza technologia atomowa, jaka tylko istnieje. I Polska razem ze Stanami Zjednoczonymi zamierza być w awangardzie tego postępu i brać udział w tej technologicznej rewolucji. Stąd też umowy na budowanie S M R-ów są umowami pomiędzy również spółkami polskimi, a spółkami amerykańskimi, spółkami i bankami, które są gwa-, ich linie kredytowe gwarantowane przez rząd federalny Stanów Zjednoczonych. To jest bardzo poważna współpraca. Chodzi o to, że nasze, nasza energetyka oparta w przeważającej mierze o węg-, na węglu staje się nie, nie sprostać wyzwaniom naszej codzienności, naszym wyzwaniom przyszłości, w szczególności wszystkie zmiany, które Unia Europejska proponuje w zakresie zielonej energii, energii odnawialnej, miksu energetycznego, wszystkie opłaty i koszty, jakie są nakładane, to są miliardy złotych, które my płacimy każdego roku w zamian za to, że, zgodnie z rozporządzeniami unijnymi, innego rodzaju umowami i tyle nas kosztuje obecnie energia i musimy sprawić, żeby ta energia była tania. Żeby była tania i żeby polska gospodarka mogła się rozwijać, żebyśmy my wszyscy mieli małe rachunki za prąd, potrzebujemy tanich źródeł energii i pewnych źródeł energii. Niestety energia zielona, farmy wiatrowe, panele słoneczne nie są stabilne. W tym sensie, że wystarczy, że się zepsuje pogoda i nie jest dostarczana energia elektryczna i trzeba ją skądś kupić. Stąd też nasza, nasza decyzja o pójściu w energię atomową. I S M R-y faktycznie powstaną, są lokalizacje na Śląsku, w województwie mazowieckim, kujawsko-pomorskim. To są pierwsze zapowiedziane. To są takie elektrownie atomowe, która jedna potrafi dostarczyć właśnie taką ilość prądu, aby średniej wielkości miasto zabezpieczyć w całości. Takie miasto jak Płock, Włocławek, Siedlce na przykład, podając miejscowości z województwa mazowieckiego i kujawsko-pomorskiego. Ale oprócz tego pamiętajmy, że powstaną w Polsce trzy dużych rozmiarów, co najmniej trzy dużych rozmiarów tradycyjne elektrownie atomowe najnowszej technologii. Jedna nad morzem, jedna w drugiej lokalizacji, która w tym momencie jest wybierana i trzecia w Koninie, w kooperacji spółek Skarbu Państwa z Koreańczykami. To jest no, gigantyczna operacja i ona ma doprowadzić, że w dwa tysiące, do dwa tysiące czterdziestego roku Polska będzie miała bardzo tanią i bardzo dużo dobrej energii.
Jeszcze w maju Prawo i Sprawiedliwość ma przedstawić propozycję dla młodej mamy. To taka alternatywa, czy może kontr <laughs> babciowe, któraś z partii, chyba Lewica zaproponowała.
My przedstawimy propozycje oczywiście programowe i będą one szły zgodnie z ideowymi założeniami, to znaczy wspierania polskiej rodziny, wspierania dzietności, wspierania tych, którzy są w pokrzywdzonej sytuacji życiowej i w imię solidarności społecznej. Myślę, że to będą bardzo ciekawe propozycje i to nie koniec tych, które w tym roku będą ogłaszane. Musimy pamiętać, że różne partie polityczne będą się prześcigały na obietnice, ale to, co jest dumą rządu, to fakt, że obietnice, które są składane, są realizowane i jest sto procent pewności, że jeżeli coś zostało obiecane, to to zostaje wprowadzone w życie, a nie ma tego rodzaju sytuacji jak przy poprzednich rządach, czy jeszcze wcześniejszych, kiedy rządził S L D, czy rządziła Platforma Obywatelska, kiedy składano obietnice, których później nie realizowano, bo twierdzono, że okoliczności się zmieniały. My pokazaliśmy, że za słowo bierze się odpowiedzialność.
Łodzianie dzisiaj otrzymali, właściwie to są chyba w całej Polsce takie alerty, że są ćwiczenia antyterrorystyczne, zachowaj spokój, stosuj się do poleceń. Takie ćwiczenia są, to robi Komenda Główna Policji z Federalnym Biurem Śledczym Departamentu Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych.
Ameryki Północnej.
Tak, zgadza się. Musimy brać pod uwagę, że jesteśmy państwem frontowym NATO. Za nam, za naszą granicą toczy się wojna. Jesteśmy przedmiotem różnego rodzaju prowokacji. Mogą się zdarzać sytuacje, e, naprawdę trudne czy kryzysowe i służby muszą być w najwyższej gotowości. E, a z kogo, z kim mamy współpracować, jak nie z najlepszymi? A najlepsi to są właśnie F B I i służby amerykańskie i polska policja i inne służby w tym momencie realizują różnego rodzaju plany treningowe, ćwiczenia, które mają podnosić ich skuteczność działania, koordynację, no i wszystko to, co jest potrzebne przy różnego rodzaju akcjach ratunkowo-kryzysowych. Musimy pamiętać jako e, łodzianie, że e, mogą dzisiaj jeździć na sygnale karetki, e, wozy policyjne, wozy strażackie, innego rodzaju służby, ale nie powinniśmy z tego powodu się jakoś bardzo martwić e, i myśleć, że się wydarzyły jakieś tragiczne rzeczy, bo one, te wszystkie służby jeżdżą dlatego, że trwają właśnie ćwiczenia.
Bo to są ćwiczenia. Panie wojewodo, czy to już jest nasza ostatnia rozmowa w tym tygodniu? W tym tygodniu i w przyszłym, bo z tego co wiem, to wybiera się pan do Warszawy, ma pan zostać wojewodą mazowieckim. W przyszłym tygodniu ma pan objąć urząd?
Nie, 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 nie komentuje pani redaktor tego, pan premier decyduje o takich kwestiach i pan premier informuje, także nie mogę niestety skomentować tej informacji.
Rozumiem. Ale nie zaprzecza pan, to też jest jakaś informacja. Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki, póki co jeszcze dzisiaj. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Forum Radia Rock Parada.